Przedszkolaki. Przedszkola numer jeden w Wieluniu. Witamy serdecznie. O, proszę, jaka publiczność. Za nimi drużyna z Kurowa. Witamy. Kolejna drużyna to przedszkolaki z Sieńca.
Główną ideą każdej spartakiady przedszkolaków jest zachęcanie dzieci do aktywności fizycznej oraz zdrowej sportowej rywalizacji. W tegorocznych rozgrywkach uczestniczyło czternaście drużyn z Wielunia, Mierzyc, Pątnowa, Bieniądzic, Bieńca, Czarnożył, Gaszyna, Kurowa, Masłowic, Rudy i Sieńca.
Niektóre dzieci mają takie zdolności i my chcemy je bardzo rozwijać i pokazać, co dzieci potrafią. Chodzi tutaj też o, o to, żeby i przedszkola między sobą, i te wieluńskie, i te spoza Wielunia integrowały się ze sobą, poznawały się, żeby dzieci mogły aktywnie spędzić czas, żeby rodzice mogli z tymi dziećmi przyjechać na taką imprezę, która jest przeznaczona tylko dla przedszkolaków. I myślę, że to jest najważniejsze i to, że każde z dzieci wyszło ze spartakiady z jakimś drobnym upominkiem.
I doping, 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 bo nic nie słyszę. Pilnujemy, żeby zawodnicy nie przekraczali linii startowej. A my dopingujemy swoich sportowców małych.
Zawody odbywały się w atmosferze wesołej sportowej rywalizacji. Dzieci bardzo mocno angażowały się w wykonywanie powierzonych im zadań.
Czasami bywa tak, że te przedszkola same zgłaszają się do nas już, bo wiedzą, że taka impreza jest organizowana co roku. Więc zgłaszają się przedszkola, które chcą wziąć udział w spartakiadzie. My ze swojej strony przekazujemy tym przedszkolom regulamin, konkurencje, które będą rozgrywane. Poza tym my ze swojej strony przygotowujemy się również organizacyjnie, bo to jest takie moim zdaniem duże przedsięwzięcie, żeby to wszystko grało pod względem i organizacyjnym, i muzycznym, ruchowym.
Dodatkową motywacją dla zawodników byli licznie zgromadzeni rodzice, którzy entuzjastycznie dopingowali swoje pociechy oraz liczna grupa cheerleaderów wykonujących układ taneczny.
Spore uznanie należy się przede wszystkim nauczycielom, którzy włożyli dużo wysiłku w przygotowanie młodych podopiecznych do sprawnego wykonywania poszczególnych zadań sportowych. Konkurencje eliminacyjne polegały między innymi na biegu slalomem po klocek, ustawianie budowli czy rzutem do celu.
Przygotowania były w postaci zabawy. Dzieci bardzo się cieszyły z udziału w tych zabawach i mamy nadzieję, że w przyszłym roku też weźmiemy udział w Spartakiadzie, bo to jest nasz pierwszy raz w, tym, w Spartakiadzie w tym roku.
Czyli dzieci bardzo chętnie biorą udział w y, takich y, aktywnych czynnościach sportowych, tak?
Tak, bardzo chętnie biorą udział i prawie wszystkie chciały jechać, a niestety tylko siedmioro dzieci można było wybrać.
Dobrze się wam biegało tutaj w tej konkurencji?
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Dużo ćwiczyliście wcześniej?
Tak.
Lubicie się ruszać, uprawiać sport?
Tak.
Ścigacie się często?
Tak. Fajnie jest na spartakiadzie rywalizować, bo tak to jest e, fajne uczucie.
Mnie najbardziej wszystkie, bardzo łatwe, dobre do pobicia.
Nasze przedszkole bierze udział w Spartakiadzie co roku, także mieliśmy, wiedzieliśmy, jakie konkurencje mniej więcej będą, ale roz, rozpoczęliśmy przygotowania od momentu, jak dostaliśmy regulamin. Przygotowania trwały bardzo intensywnie, dzieci ćwiczyliśmy z całą grupą i dopiero pod koniec przygotowań została wyłoniona grupa, która będzie reprezentowała nasze przedszkole w Spartakiadzie.
A kto w tym roku okazał się zwycięzcą Spartakiady? Pierwsze miejsce zajęło publiczne przedszkole numer dwa w Wieluniu, drugie publiczne przedszkole numer trzy także z Wielunia, a trzecie miejsce oddział przedszkolny przy szkole podstawowej w Bieńcu. Wszystkie dzieci biorące udział w Spartakiadzie otrzymały atrakcyjne nagrody rzeczowe, choć tak naprawdę nie o nagrody tutaj chodzi, a o zdrową sportową rywalizację. Obszerna relacja ze Spartakiady naturalnie w Short Pressie. Polecamy.